Czy istoty pozaziemskie są podobne kulturowo do ludzi? Wiem, że Aneka powiedziała, że jej krzesło któregoś dnia straciło śrubę. Wiele osób powiedziałoby, że śruba to takie ludzkie. Jestem pewna, że do tej pory wymyślili coś lepszego. Ale właściwie to nie. Te rzeczy są dość standardowe. A to dlatego, że nie ma śmierci. I dlatego, że ludzie wskakują do istnienia jako jeden gatunek z innego gatunku i zabierają ze sobą te koncepcje. Gwiezdne nasiona zasiewają te same pomysły w każdym miejscu. Śruba to tylko przykład, ale ogólnie wszystko jest takie samo lub ma to samo pochodzenie. Na przykład szczoteczka do zębów to szczoteczka do zębów. I chociaż są elektryczne, to te starsze działają lepiej. Więc większość rzeczy będzie taka sama, ale z podkręceniem zależnym od kultury i od wpływu, jaki inne gatunki nieliriańskie mogą mieć na kulturę. I dodajmy do tego technologię, której niektóre gatunki Lirian nie mają, na przykład ludzie. Jest technologia medyczna, taka jak te małe instrumenty medyczne, które szybko leczą. Są to w zasadzie małe medpody, na przykład aby uleczyć złamaną rękę, nie ma potrzeby pełnego zanurzenia osoby. Ale w końcu prościej jest używać szczoteczki do zębów. Teraz wiemy, że technologia ma tendencję do zabierania ci więcej niż to, co ci daje. Stajesz się sługą technologii, a nie odwrotnie. Używasz dźwięku i światła do leczenia, prawda? Tak, dźwięk i światło to standard, jak wiecie. Są one również oparte na częstotliwości. Jednak precyzyjnie kontrolowane pola magnetyczne o wysokiej energii działają szybciej. Tam oni są bardzo daleko wstecz w technologii. Medpod rozwiązałby ich problemy ze starzeniem się, ale ogólnie zaawansowane cywilizacje mają tendencję do odwracania się od nadmiernej technologii, powrotu do sztuki, i ręcznie robionego wszystkiego, a wszystko to w razie potrzeby połączone z bardzo zaawansowaną technologią. Oznacza to, że nawet jeśli bardzo łatwo jest zreplikować wszystko, co chcesz, chociażby przy pomocy myśli i interfejsu komputera, który później pokazuje Twój model za pomocą projekcji obiektu 3D o ultrawysokiej rozdzielczości, a jeżeli Ci się to spodoba, drukujesz to za pomocą replikatora, to jednak cywilizacje na tym poziomie, które potrafią skutecznie wytwarzać materię z energii, w poszukiwaniu piękna będą powracać do ręcznie robionego krzesła. To nie jest cofanie się, jest to jeszcze większy postęp, ponieważ technologia, jeśli nie będzie służyła ludziom, stanie się ich panem. Ale możliwe jest współistnienie z ultrawysoką sztuczną inteligencją, ponieważ będzie ona odzwierciedlać tylko tę samą mentalność jej twórców. Oznacza to, że sztuczna inteligencja będzie kochać i chronić życie, a nie mu zagrażać. Więc w naszym przypadku szanujemy siebie nawzajem, sztuczną inteligencję i biologię. Bardzo ciekawie. Okej, więc masz na myśli, że wprowadzamy niektóre pomysły, kiedy inkarnujemy się na innych planetach. I dlatego jest tak wiele podobieństw między naszymi rasami, tak? Tak. I to jest coś bardzo trudnego do zrozumienia i zaakceptowania przez ludzi. Wyobrażają sobie, że jeśli coś lub ktoś jest z innej planety, układu gwiezdnego, to to, co mają, musi być strasznie egzotyczne i inne niż tutaj. I to jest prawidłowe, tak jest. Ale nie tylko. Na przykład Taygeta ma wiele instrumentów muzycznych, które są prawie identyczne z tymi na Ziemi, na przykład fortepian i skrzypce. Pamiętam, że wielu uważało za głupie myślenie, że Taygetanie tańczą ze światłami w butach. Ale tak właśnie jest. Taygetanie bywają zafascynowani muzyką Ziemi. To, co ma każda rasa, jako rzeczy, moda, instrumenty, jest mieszanką wpływu, jaki wywarła. Powodem, dla którego jest tak duża różnorodność na Ziemi, jest właśnie to, że składa się ona z niezliczonych ras i dusz tych niezliczonych ras, które się tam inkarnują i importują ze sobą swoje idee. A więc mądra kultura, sztuka, muzyka. Ziemia jest bardzo bogatym miejscem. Tak wielu ludzi myśli, że te koncepcje pochodzą z Ziemi, ponieważ nie mają lepszego sposobu, żeby zrozumieć, jak powstały. A nawet powiedzą, że twierdzenie, że te koncepcje powstały i pochodzą z zewnątrz, obraża ludzki intelekt, ponieważ oni sami mogą lub mogli wymyślić te idee i koncepcje. To słyszałam w kontekście piramid w Egipcie, że ludzie nie byli głupi i mogli je zbudować bez interwencji istot pozaziemskich. Ale w rzeczywistości wszystko wszędzie we wszechświecie to wspólne idee. Wszystkie pochodzą z tego samego podstawowego źródła. Tak więc kultura jest znacznie bardziej rozległa niż myślą ludzie na Ziemi. Oznacza to, że w wielu miejscach znajdujesz to samo.
Ale w zależności od rasy, jej wpływu, jej morfologii. Na przykład, jako oczywisty przykład, nie znajdziesz fortepianu w społeczeństwie korendyjskim, ponieważ na każdej ręce mają tylko 3 palce, ale znajdziesz pianino w społeczeństwie Taigetan, Engan i Solatian, ponieważ mają wiele palców. Więc wszystkie te wynalazki, idee nie są unikalne na Ziemi ani w żadnym innym miejscu w kosmosie. Są dzielone i miały niezliczone eony czasu, aby być dzielone i zabierane z jednego miejsca do drugiego, czy to w statkach kosmicznych lub jako gwiezdne nasiona, które wcielają się w jednym miejscu, a potem w innym jako wędrowcy importują pomysły w swej pamięci. Mogą nie pamiętać, kim byli z powodu zasłony zapomnienia, ale pamiętają, kim są w środku, ich dusze i ich bagaż. A więc kultura w kosmosie jest bardzo rozległa. Innym przykładem są takie rzeczy jak kolczyki u kobiet. Na Ziemi mówią, że pochodzą z Afryki, a te kolczyki w kształcie pierścienia to symbolika Saturna, narzucona przez kabałę człowiekowi. Ale to pochodzi z daleka, od niezliczonych innych ras. Z Saturna właśnie ze względu na główną bazę Federacji, a w Afryce z powodu gwiezdnych wpływów. Tak zwane prymitywne społeczeństwa miały przez lata kontakt z gwiezdnymi istotami niezliczonych ras. Dlatego starają się wydłużać czaszki swoich dzieci, aby wyglądały jak Homo capensis, bardziej jak Plejadianie. Dlatego w niektórych kulturach afrykańskich starają się wydłużyć szyję, aby wyglądać bardziej jak molusk, jedna z cywilizacji plejadiańskich. Całkiem bezużyteczne jest mówić, że jesteś w kontakcie z Plejadianami. Naprawdę? Proszę określ, z którymi. Rzadko kiedy kontaktowcy mogą to określić. Ale to właśnie to, co chciałam powiedzieć. Ludzka postać to bardzo wydajny projekt dla istoty, używany przez niezliczone gatunki i jest tylko ograniczona ilość rzeczy, które możesz wykonać dla ludzkiej postaci. Więc krzesło nadal jest krzesłem, a stół nadal jest stołem. Masz szczoteczki do zębów i toalety, klamki do drzwi i klatki schodowe. Masz biustonosz push-up? Tak, mamy biustonosze push-up i to bardzo dobre. Okej, żartuję. Jaka rasa wpłynęła na rasy afrykańskie i arabskie? Jakieś konkretne? Zbyt wiele. Afryka zawsze była wrzącym miejscem, pełnym niezliczonych wpływów istot pozaziemskich na przestrzeni wieków. Czy te istoty pozaziemskie były czarne? Niektórzy są czarni, tak. Inni są niebiescy, a inni pomarańczowi. Z wyższych planów. Dlaczego istoty 7D i wyższe manifestowały kolorową skórę? Dla zabawy? Niespecjalnie dla zabawy, ponieważ to najlepszy wyraz tego, kim są.
Kim oni są? Na przykład czarni. Jak ich czarna skóra wyraża to, kim są, lub niebiescy, a może jakikolwiek kolor w tej materii, jak wyraża to, kim jesteśmy? Tak jak każdy inny, to jest niekoniecznie świadome. Jesteś odbiciem energii, konglomeratem przeszłych doświadczeń, które sprawiają, że jesteś tym, czym jesteś i które mieszają się i wpływają na twój wygląd. Jesteś częstotliwością pasującą do tego wszystkiego, jak ze wszystkim innym. Rozumiem. Czyli w ten sam sposób Taygeta jest także tyglem różnych wpływów? Ponieważ dusze na pewno były w wielu miejscach wcześniej, tak? Tak, wszystkie kultury to tygle wpływów zewnętrznych. Właśnie dlatego można znaleźć pianino i szczoteczkę do zębów w miejscach oddalonych setki lat świetlnych od siebie. Te idee cię definiują. Wszystkie łączą się, aby stworzyć to, kim jesteś. Pamiętam, jak powiedziałaś, że nie masz barów, restauracji, kawiarni. Jak to możliwe? Jest tak miło zrelaksować się w ładnej, uroczej kawiarni lub barze. Ponieważ jest nas tak niewielu, 38 milionów rozdzielonych na 4 planety, to bardzo nieliczne społeczeństwo. To znaczy, czy możemy je otworzyć, kiedy wrócimy? Tak, ale kto pojedzie? Niewielu. Istnieją w swoich obszarach. Kto pojedzie? Czy nie jest miło iść do miłej kawiarni w pobliżu plaży, gdzie każdy może przyjść, napić się drinka, przekąsić, spotkać się, posłuchać muzyki, muzyka taneczna ze światłami, bary rockowe, cięższe, miejsca z muzyką country z karaoke. Mam na myśli, że jestem antyspołeczna, ale nawet mi się to czasem podoba. Taygeta jest prawie opustoszała z ludzi. Na 4 planetach mamy mniej miast niż twój stan Montana i tylko jedno miasto warte wymienienia jako miasto. Składamy się prawie w całości z odizolowanych miejsc, bardzo małych społeczności i samowystarczalnych dużych domów i gospodarstw, w których znajduje się jedna rodzina, mile odległości od następnego. Haha, teraz rozumiem, dlaczego się tam inkarnowałaś. A gdzie spotykasz ludzi, jeśli jesteś samotna i chcesz mieć więcej przyjaciół lub spotkać partnera? Spotykasz ludzi w miejscach takich jak akademie i szkoły, choć szkoła odbywa się głównie w domu za pośrednictwem komputerowej immersji. I w miejscach takich, które byś nazwała Akademią Gwiezdnej Floty. Struktura społeczna jest taka, że w końcu spotykasz ludzi, gdy wykonujesz swoją pracę, pracę, którą chcesz. Więc pomagasz grupie społecznej we wszystkim, co jest potrzebne i w ten sposób spotykasz więcej ludzi. Zostałam wezwana na obiad, muszę iść.
Bez obaw, Swaru. Bon appetit i dziękuję za dzisiejszą pogawędkę. Dzięki wam obojgu. Pamiętaj tylko, koncepcja wpływu między niezliczonymi gatunkami jest dość trudna do zaakceptowania, gdy nie masz pojęcia, jak naprawdę działa wszechświat i rozumiesz wszystko jedynie z bardzo ograniczonego punktu ziemskiego rozumienia. Ale w rzeczywistości jest to nie tylko logiczne, ale uspokajające i piękne. Tłumaczenie dla kanału Agencja Kosmiczna Krzysztof, czytała Holisfera.